Uniwersalna prawda głosi: liczy się wnętrze. Wszyscy to powtarzają. Nieważne, czy masz estetycznie przyjemną twarz albo figurę. Ważne jest to, co masz w środku. Liczy się to, że wątroba jest zdrowa i ładnie się tutaj układa, że jelitka mają taki zdrowy, szary odcień i tak ładnie się w środku zawijają, że żołądeczek dobrze trawi, że nereczki są na miejscu. I to są prawdziwie ważne wartości i niech mi nikt inny nie mówi, że jest inaczej. Twórcy Mortal Kombat wiedzą to doskonale. Dziewiąta część serii wprowadziła ruchy rentgenowe. Gracz wciska kombinację klawiszy i gdy cios wyląduje, oglądamy animację, w której widzimy, jakie szkody wewnętrzne wyrządzają ciosy naszego zawodnika. Żeby gracze mogli cieszyć oczy takimi widokami, konieczne było zaprojektowanie specjalnych modeli, które wyglądają jak nasze wnętrze. No, nie tylko nasze, bo przecież nie każdy zawodnik w Mortal Kombat jest człowiekiem. I o ile szkielet człowieka w Mortal Kombat jest uniwersalny, to każdy zawodnik nieludzki ma swój własny zaprojektowany osobno. To nie jest tylko płaska tekstura. Szkielet, mięśnie oraz to, co kryje się pod nimi, to osobne modele. Implementacja rentgenowych ciosów pojawiła się w produkcji gry stosunkowo wcześnie. Taki model podzielony jest na konkretne strefy, które potem są animowane, gdy pięść przeciwnika w nie uderzy. Twórcom zależało na tym, by anatomiczne szczegóły przeciwnika ujawniane były stopniowo. Dlatego gdy pada cios, najpierw widzimy mięśnie, potem szkielet, a potem organy wewnętrzne. Ale oczywiście widzimy je nie tylko wtedy, bo Mortal Kombat słynie przecież z niezwykle brutalnych ciosów kończących, pozwalających zapoznać się nam z ludzką anatomią, co może być również dobrym wstępem na studia medyczne. Generalnie model podzielony jest na konkretne części, które odłączają się od siebie w momencie fatality. Na wewnętrzną część tych kawałków nałożona jest tekstura imitująca wnętrze ludzkiego ciała, flaki i te sprawy. Na podobnej zasadzie działa to w serii Sniper Elite. Gdy gracz zaliczy wyjątkowo udany strzał, kamera zaczyna śledzić pocisk, który zmierza w kierunku celu. W pierwszej części był to po prostu nabój, który trafia delikwenta. Druga część natomiast wprowadziła X-ray. Co to oznacza? Ano to, co w Mortal Kombat. Możemy zobaczyć, jakie szkody wyrządza nabój, gdy wbija się w ciało. Dwójka posiadała trzy warstwy tego ciała: skórę, szkielet oraz organy wewnętrzne. Krew natomiast była dwuwymiarowa. W trójce dodano dwie nowe warstwy, mięśnie oraz układ krwionośny. Posoka również się zmieniła, tym razem była to trójwymiarowa siatka, na którą nałożono teksturę. Podobnie zrobili twórcy Mortal Kombat, gdy animowali język Reptile'a, gdy ów Reptile wykonuje fatality. To po prostu siatka, na którą nałożono teksturę. Różnica między Sniper Elite 2 i 3 idzie jednak dalej. W dwójce kości pękały w określonych miejscach, dlatego w trakcie lotu pocisk był kierowany tak, by trafił w te konkretne miejsce. Natomiast w trójce, a także i w czwórce, każdy fragment szkieletu może zostać zniszczony.
Wnętrze przeciwnika możemy również podziwiać w grze Arkham Knight. Tryb detektywistyczny w tej produkcji również posiada rentgen. Niestety twórcy póki co nie podzielili się tym, jak zaprojektowali ten tryb, jak on działa od strony technicznej. Możemy podejrzewać, że w momencie aktywacji trybu detektywistycznego w grze modele postaci zastępowane są przez inne, przeznaczone do tego właśnie trybu. Co ciekawe, niektóre postacie, które spotkaliśmy na przestrzeni wydarzeń w tej serii, szkieletu nie posiadają. Na przykład Clayface w Arkham City oraz Szalony Kapelusznik w tej samej części. Brak szkieletu oraz organów w przypadku tego pierwszego uzasadniony jest fabularnie. Clayface nie ma kości ani organów. Jeżeli zaś chodzi o Szalonego Kapelusznika, to prawdopodobnie był to błąd. Ale w większości przypadków, kiedyś i dziś, na pytanie, co kryje się w środku wirtualnego modelu, można spokojnie odpowiedzieć nic. Weźmy takie sprite'y chociażby. To nic innego jak narysowane z pikseli statyczne obrazki wprowadzone w ruch. Gdy pojawiły się pierwsze modele 3D, sprawy się nieco skomplikowały i choć wtedy zachłyśnięci byliśmy proroctwami o fotorealizmie, to dzisiaj pierwsze trójwymiarowe modele wyglądają po prostu brzydko. Liczba poligonów na takim modelu była bardzo ograniczona. Poligon, dla przypomnienia, to płaski wielokąt umieszczony na siatce modelu. Wierzchołki tych poligonów pozwalają na modelowanie trójwymiarowego obiektu według naszego widzimisię. Im więcej wierzchołków, tym bardziej elastyczne jest modelowanie, ergo obiekt jest bardziej szczegółowy. Jedne z pierwszych modeli trójwymiarowych, na przykład te w Jedi Knight 1, składały się z osobnych geometrycznych brył, które sprawiały wrażenie, że są ze sobą połączone. Dlatego też większość postaci na przykład jest naprawdę bardzo kwadratowa. Ilość poligonów tam była naprawdę mała. O jakichkolwiek szczegółach twarzy trudno było tutaj mówić, bo to po prostu płaska tekstura nałożona na kanciastą głowę. I choć technologia oczywiście ewoluowała, dzisiaj również kończyny mogą być tworzone jako osobne modele. Siatki wielokątów natomiast są dzisiaj podstawą przy tworzeniu obiektów trójwymiarowych, a zaaplikowanie szkieletu do modelu może te wielokąty poruszać. Dzięki temu tworzymy animację obiektu. Tak jest, wiele trójwymiarowych postaci ma w sobie szkielet, ale nie taki, o którym mówiłem w przypadku Mortal Kombat. Nim jednak do tego szkieletu przejdę, pozwólcie, że napomknę nieco o grach, które były robione na silniku Quake'a 2. Jeżeli popatrzycie na tę broń, na Super Shotgun, zobaczycie na zbliżeniu, że wygląda trochę jak z galarety, że faluje. Jeszcze bardziej widoczne jest to w grze Kingpin Life of Crime. Wygląda to trochę jak zniekształcone ciepłem powietrze, a to po prostu brak szkieletu. Ani broń w Quake 2, ani modele w Kingpin nie miały wewnętrznego szkieletu, na którym opierają się wierzchołki wielokątów. To sprawiało, że animacje robione były ręcznie. Artysta przesuwał każdy z wierzchołków ręcznie, tworząc taką animację.
Precyzyjne to to nie było, ale również oszczędzało masę pamięci wymaganej do uruchomienia gry. Dzisiaj na dużych monitorach o wysokiej rozdzielczości jest to o wiele bardziej zauważalne. Heretic 2, gra od Raven Software, która również hulała na silniku Quake'a 2, łączyła animacje ręczne z tymi opierającymi się na szkielecie. Szkielet chociażby posiadał główny bohater gry, dlatego też w trakcie cutscenek na silniku gry nie faluje tak, jakby miał się zaraz rozpuścić. Chociaż i tak to falowanie troszkę widać, bo ta technologia jeszcze wtedy nie do końca działała. Raven Software odpowiada również za bardzo brutalną grę Soldier of Fortune. Ona również hulała na silniku Quake'a 2, tylko że wtedy był on już bardzo zmodyfikowany. Soldier of Fortune również pozwalał nam zajrzeć w jakimś stopniu do wnętrza komputerowych przeciwników. Pozwalał na to system Ghoul. Jak sami twórcy wspominają, nie byłoby Soldier of Fortune bez systemu Ghoul. Jest to po prostu system modelowania postaci, który zastąpił ten oryginalny z silnika Quake'a 2, czyli system Spectre. System Ghoul, jak na tamte czasy, był bardzo zaawansowany. Dzielił model na 26 części, z których każda mogła reagować inaczej na okoliczności przyrody, w których się znalazła. Jeżeli noga dostawała serią ze strzelby, to zazwyczaj odpadała. Jeżeli brzuch stał się partycypantem bliskiego spotkania z kulą pistoletu, na modelu postaci pojawiał się model flaków. Tak jak w przypadku Fatality w Mortal Kombat 9, do modelów stosowano odpowiednio krwawe tekstury, a potem oczywiście to wszystko animowano. Szkielet stosowany przy animacji jest na tyle uniwersalny, że może służyć do animowania przeróżnych obiektów, nie tylko organicznych. Oczywiście nazwa wzięła się stąd, że reprezentacja punktów oraz linii w środku modelu w programie graficznym często przypomina właśnie klasyczny szkielet. Taki szkielet znacznie upraszcza sprawę, bo animator nie musi już przesuwać każdego wierzchołka osobno. A skoro szkielet, to i kości, prawda? A te kości generalnie możemy podzielić na kości deformujące oraz kości kontrolne. Kości deformujące to te, które są przyczepiane do pewnych punktów siatki 3D. Poruszanie tych kości albo ich zdeformowanie poruszy lub zdeformuje model. Natomiast kości kontrolne to te, które, jak sama nazwa wskazuje, kontrolują inne kości. Nie wpływają one bezpośrednio na siatkę modelu, a przez to na jego powierzchnię. Przez poruszenie kości kontrolnej poruszać się będą konkretne kości deformujące, a dzięki temu poruszy się siatka modelu, tworząc animację. Ten swoisty stelaż widoczny jest tylko w programie do tworzenia modeli, takich jak chociażby Blender, tak samo jak siatka modelu. Tak więc nawet jeżeli uda nam się zepsuć kamerę w grze, albo napotkamy buga, który pozwoli nam zajrzeć do środka bohatera albo jakiejś postaci, zobaczymy tam zazwyczaj pustkę. Model to po prostu niewidzialna skorupa, na którą nałożone są tekstury. Jeżeli nie ma potrzeby zaglądania w środek bohatera, tak jak w Mortal Kombat na przykład, to po co marnować czas i pieniądze na modelowanie czegoś, czego nikt nie zobaczy? Choć czasem oczywiście zdarza się tak, że gracze widzą znacznie więcej, niż twórcy chcieli im pierwotnie pokazać, a wtedy mamy do czynienia z czymś takim.
Często oczy i usta w trójwymiarowym modelu są osobnymi obiektami. Dlaczego? Ano dlatego, by nadać postaci większego realizmu. Oczy oraz usta animowane są przez to osobno. Czasami wnętrze ust to jedynie zaciemniona kieszonka w geometrii twarzy modelu z zębami przymocowanymi do warg. Wszystko rozbija się o kwestię tego, jak dokładny chce być twórca. W przypadku oczu sprawa może być nieco bardziej skomplikowana. Czasami są wymodelowaną częścią geometrii głowy, chyba że mają być bardzo realistyczne. Wtedy oczy są osobnymi modelami, które trzeba zanimować osobno. To czasami oczywiście prowadzi do tego, że widzimy przeróżne glitche z tym związane. Glitche, które często opierają się na tym, że tekstura się nie wczyta albo dojdzie do błędnej detekcji kolizji. Zasada dotycząca modeli w grze jest bardzo często podobna do tej, która dotyczy powierzchni mapy, po której się poruszamy. Gdy przez jakiegoś glitcha postać zapada się pod planszę, to przecież nie widzimy tego, co byśmy zobaczyli normalnie pod ziemią. Widzimy pustkę taką samą, jak w środku modelu postaci. No i to by było na tyle w tym materiale. Jeżeli macie jakieś przykłady śmiesznych glitchy, które wiążą się z tym, że zajrzeliście do wnętrza jakiegoś modelu czy bohatera, dajcie znać w komentarzach. A ja tymczasem się z wami żegnam, bo muszę sprawdzić, czy z moim wnętrzem jest wszystko ok. Jelitka, jelitka, halo, jelitka, jelitka.